Cześć, to Marcin Wytrążek. Witam Cię w kolejnym odcinku poświęconym autoterapii. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony relaksacji poizometrycznej mięśni unoszących żuchwę. Zapraszam. Zasady relaksacji poizometrycznej wyjaśniłem w jednym z poprzednich odcinków na przykładzie mięśnia czworobocznego grzbietu, więc myślę, że są znane. Jeżeli nie, to proszę cofnij się do tamtego odcinka i dokładniej przeanalizuj, na czym ta technika polega, ponieważ teraz tylko wyjaśnię, jak wykonać to w stosunku do stawu skroniowo-żuchwowego. Więc jest to technika na pewno, która bardzo fajnie rozluźni tkanki dookoła stawu skroniowo-żuchwowego, jeżeli masz z tym problem, a wiele osób ma z tym problem. I może być tak, że to napięcie w obszarze stawu skroniowo-żuchwowego wcale nie uzewnętrznia się w postaci bólu stawu skroniowo-żuchwowego. Być może wpływa to na Twoje dolegliwości bólowe głowy, być może dolegliwości bólowe gdzieś w obszarze twarzoczaszki, czy być może zwiększa to napięcie i sztywność szyjnego odcinka kręgosłupa, dlatego że powięź w tym obszarze jest połączona. Na początek warto zrobić test długości, czyli test rozwarcia żuchwy. Uznaje się, że powinno się wykonywać tutaj test trzech kostek. Czyli jeżeli Tobie nie sprawia problemu włożenie trzech kostek tak złożonych pomiędzy górne a dolne zęby, znaczy, że nie jest najgorzej z zakresem ruchu. Oczywiście fajnie jest jeszcze też ocenić swobodę, bo dobrze by było mieć szeroką możliwość otworzenia ust z jeszcze dużą swobodą. Jeżeli czujesz, że miewasz problemy w tej okolicy, być może dolegliwości, to tutaj autorzy Travel i Simmons polecają włożenie tylko dwóch kostek, czyli włożenie dwóch kostek i poruszanie pomiędzy zębami, popukanie o zęby, tak żeby zmniejszyć ryzyko urazu w czasie tego testu, gdyż jeżeli masz problemy ze stawem skroniowo-żuchwowym i czasami ci przeskakuje, może boli, to może nie warto wkładać trzech kostek i się z tym siłować, bo wsadzisz kostki i być może już ich nie wyjmiesz. Dlatego dwie kostki będą lepszym rozwiązaniem. Jeżeli w czasie tego testu czujesz, że ciężko ci wsadzić te kostki, że nie ma swobody albo w ogóle nie możesz tych kostek wsadzić, to raczej jest to bardzo fajne wskazanie do wykonania techniki, bo może oznaczać, że masz dużo napięcia i sztywności w obrębie stawu skroniowo-żuchwowego. Myśląc w modelu mięśniowym, relaksacja poizometryczna, którą za chwilę będziemy wykonywali, będzie rozluźniała mięsień skroniowy, mięsień żwacz i mięsień skrzydłowy przyśrodkowy, czyli mięśnie, które zaciskają zęby, unoszą żuchwę.
Teraz co będziemy robili? Pierwsza rzecz to będzie włożenie dłoni i uchwycenie swojej żuchwy. Więc pewnie warto umyć ręce, założyć je za żuchwę. Uchwyć i stopniowo pociągnij żuchwę w dół, tak aż wyczujesz, że się delikatnie rozciągają tkanki w obrębie stawu skroniowo-żuchwowego. Pamiętaj, że to jest relaksacja poizometryczna, więc spokój, luz, brak pośpiechu, no i przede wszystkim pozytywne odczucia, a nie, nie daj Boże, ból, kłucie czy jakieś inne negatywne wrażenia. Naciągnij te tkanki. Jak czujesz, że, jak czujesz, że są delikatnie rozciągnięte, to wykonaj napięcie izometryczne, czyli napnij mięśnie, ale nie zmieniaj tej długości. Czyli tak jak ręka y, trzyma żuchwę otwartą, to wtedy jest zaciśnięcie mięśni, ale już zębów nie unosimy do góry. Trzymaj kilka i kilkanaście sekund. Weź głęboki wdech, z wydechem się rozluźnij, czyli pozwól tej ręce się zwiesić jeszcze na twojej żuchwie, tak żeby ona opadła odrobinkę niżej. Nie spiesz się, ta faza też fajnie jakby trwała dłużej, może nawet trzydzieści sekund. Jak czujesz, że ta ręka już powisiała chwileczkę i porozluźniała troszeczkę tkanki, to postaraj się wręcz otworzyć ją szerzej za pomocą mięśni pod spodem, mięśni pod- i nadgnykowych. Czyli jeszcze szerzej otwórz tą żuchwę, a dłonią postaraj się wyciągnąć e, żuchwę jeszcze niżej. I znowu powtórz. Napięcie izometryczne, czyli jest napięcie bez zmiany długości tkanek. Trzymasz dziesięć piętnaście sekund. Głęboki wdech. I z wydechem luz, relaks, zwieszenie tej żuchwy. Poczuj, jak tu się tkanki rozciągają, rozluźniają. Puść tą żuchwę. Zazwyczaj na co dzień trzymasz ją w uniesieniu, może nawet w zaciśnięciu, a praktycznie w ogóle w pełnym zwieszeniu w dół. I za chwilę znowu postaraj się szer- o szerzej jeszcze otworzyć, czyli jeszcze, jeszcze szerzej pójść. Blokujesz palcami żuchwę. Napięcie izometryczne, czyli znowu napięcie tych mięśni, próba zaciśnięcia żuchwy. Kilkanaście sekund. Wdech, z wydechem luz. I relaks, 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 relaks. I ciągniemy tą żuchwę w dół, czyli możesz spokojnie ciągnąć tą żuchwę w dół, zgodnie ze swoimi odczuciami. Jak czujesz, że już dalej się nie da, minęło dobre kilkanaście sekund relaksu, to jeszcze starasz się szerzej tą żuchwę otworzyć, uruchomić antagonistów, czyli mięśnie, które pracują po przeciwnej stronie do żwacza skroniowego czy skrzydłowego. I powolutku wracasz, powoli, powoli wracasz do siebie. Może nie w taki sposób.
Zapewne przez chwilę szczęka będzie taka dziwna, może bardzo jakby zakręcona, aż taka zwichrowana, wyluzowana, że ciężko będzie coś powiedzieć. Natomiast poczujesz, że pojawia się dużo luzu w okolicy stawu skroniowo-żuchwowego i gdzieś dalej, więc zachęcam zrobić tą technikę raz po raz. Wielu ludzi doświadcza bruksizmu, czyli zaciskania zębów w ciągu nocy. Nie jesteśmy tego świadomi. Stresu też nie brakuje, więc tej okolicy się to na pewno przyda. Teraz króciutko pokażę, jak tą technikę wykonać na sobie, z przepisem, jak to zrobić. Ważny tylko element, o którym chciałbym jeszcze wspomnieć, żeby ustabilizować głowę, tak żeby w czasie wykonywania tej techniki pogłębiać otwieranie żuchwy, otwieranie ust, a nie pochylanie głowy. Więc jeżeli ta ręka tutaj przytrzymuje głowę, to ułatwia myślenie o tym, żeby tylko i wyłącznie pogłębiać otwieranie ust. No to zaczynamy, lecimy. Takich powtórzeń napięcie, rozluźnienie, napięcie, rozluźnienie. Dobrze jest zrobić około trzech, czterech. Myślę, że zajmie to około trzech minut, tak na oko. Myślę, że bez pośpiechu warto to robić. Miłego ćwiczenia. Kolejne zadanie, które przyda się w tym obszarze. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.